Witam w moim filmie. Zagram w tym odcinku Real Madryt. To na życzenie Kuby. Mam nadzieję, że spodobał się film i polecicie go znajomym. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. No, zobaczymy, kogo mi wyszuka.
Estadio Santiago Bernabeu.
Real Madryt na...
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i
No, co na Niemców? Co to za stroje w ogóle? Pierwszy raz widzę.
W tym zespole nie brakuje utalentowanych piłkarzy.
Zielone.
Idą jak burza w tych rozgrywkach.
Dopiero trzy mecze za nimi, a oni rzeczywiście czują, że duszno im jest w tej lidze, chcą się wspiąć wyżej.
A już. Właśnie.
Cristiano Ronaldo.
W meczu wcześniej się utrzymałem.
Przejęli piłkę i jest szansa na kontratak.
Już widzę, już.
Czy to strzela?
No, niestety chciałem popatrzeć, a rzut rożny i jest on.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
O, Ronaldo nie trafił w bramkę. Co za szkoda. Mogło być już 1-0 w czwartej minucie spotkania. Ale niestety, nie zawsze się udaje.
Celnie, dobrze.
Kogo też mogę obawiać? Mogę obawiać Royce'a, tak? Kroos w sumie... Nie, jest paru.
Dobry, ryzykowny odbiór.
Jest paru strzelców, którzy mogą zagrozić mojej bramce. W Niemcach.
Cristiano Ronaldo.
Ale Ronaldo nie wykorzystał tej sytuacji.
Bramkarz nawet nie
Mogłem pakować siłowo.
To była dobra kontra, ale zabrakło
No cóż. Jak nie będę wykorzystał sytuacji, to jeszcze przegram ten mecz.
i dlatego ten strzał był minimalnie niecelny.
Czy to wykorzysta? Będzie
No w końcu. Brawo Ronaldo.
bramka!
Nie, to jest 1-0 dzisiaj minut spotkania.
Widać, jaką niesamowitą
Zobaczymy, czy coś jeszcze wymyślę. Ale tu trochę szczęścia w tym odbiciu. Ale wykończenie już niesamowite.
została w 10. minucie.
Co on tu stoi, proszę bardzo. Tak sobie myślę.
Przy piłce.
A nie, to zmiany zrobię po połowie.
Luka Modric. Widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy.
Brakuje mi na tym joysticku wypuszczenia piłki. Ale niestety nie mogę zrobić Cristiano Ronaldo 2-0. Co za forma tego zawodnika.
Drugi gol na jego koncie.
Jak już kontynuuję. Nie mam pada od Xboxa, dlatego nie mogę wypuścić piłki. Co mi czasami brakuje, ale obchodzę się jakoś z tym.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Skutecznie dograł do kolegi.
Oczywiście czasami się przydało, ale no.
Złapał ją jak mógł, Która wolno leci.
Tylko ogółem to widać, że tu mam spotkanie dwóch znakomitych bramkarzy.
Luka Modric.
Neuer i Casillas.
Bramkę chwycił.
Trochę miałem dwie takie... O, patrzcie, jak mnie zrobił. To już było jedno z jego ładniejszych rzeczy.
Precyzyjny podanie.
Na razie. O, może tego być bramka, ale... Nie, obrońca na miejscu. W ogóle nie wiem, czemu nie podawał W, tylko wrzucał. To już jest coś innego.
Dobry przechwyt Krystiana.
To już nie ja. Nie mi to wiedzieć.
Fantastyczna sytuacja.
Luka Modric. Koło bramki niestety, no. Bo dlatego, że mu odskoczyła ta piłka. Nie miał w takiej sytuacji.
Piłkę i perfekcyjnie trafia do
O, kurna, lag jakiś. Ale dobra. Powinienem utrzymać wynik 2-1, 2-0 teraz.
Szansa
No, o, chłop przestrzelił. Ale brawo za interwencję Casillasa.
Przegrywają. Chyba
Sądziłem, że to już będzie bramka.
którą mogą dostać, gdyby osiągnęli remis w tym spotkaniu. Dobre, ofensywne wyjście.
Za 7 dni rusza puchar, więc postaram się nagrać filmik z jakiegoś meczu, prawdopodobnie z finału.
Brawo, piękny. Za moment wznowi grę od własnej bramki.
Ale zobaczymy. Może nagram cały puchar, jak gram tylko innymi drużynami na rzecz
Ależ przytomne zagranie obrońców.
widzów.
Kluczowego podania.
O fuck.
Takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Więc tu będę zmieniał te kluby na takie, jakie chcą widzowie.
Mógł precyzyjnie.
Ale tu widzę teraz, że chłop nawet to coś tam gra, ale niestety nie może wykończyć tego.
Czy to wykorzysta?
O! No <laughs> nie, Casillas za dobrze broni.
Będą kontratakować. Ale
No, to będzie 3-0.
oddaje strzał.
No. Mam nadzieję, że tylko nie wyjdzie z tego meczu.
Który tam
W sumie nie powinien, bo tworzy sytuację, tylko nie może wykorzystać.
Nie wiem, widać wynik, ale to prowadzenie jest ogromne, wysokie. Tylko potwierdza, że jest to gra do jednej bramki. Nie wahał się przy tym strzale ani przez moment.
O, w drugiej połowie wstawię nowy nabytek.
Niezwykła precyzja.
Silniejsza obrońcę. Wspaniałe, fantastyczne, dokładne dośrodkowanie.
Essien. A zdejmę nowy nabytek, Luka Modricza.
Uderzenie w stronę bramki.
No i mamy rzut rożny, no.
Szykują się do
Jakoś nie liczyłem na to, że z tej akcji coś wyjdzie lepszego.
Jest uderzenie.
No nie wierzę w to, no 4-0, to jest... Nie, to już jest pogrom. Co się dzieje?
Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Kapitalnie wykonany korner. Przeciwnicy
Sądziłem, że trafię na jakiegoś lepszego przeciwnika.
Ależ on panuje nad piłką. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Ale nie zawsze się trafia na dobrych.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Idealnie, tam gdzie miała trafić. Po przejęciu
Nie wierzę, tam obrońców nie ma.
świetna sytuacja. Brawo Real, czy będzie bramka? Nie będzie bramki, jest.
Jak spalony? O, ja rzeczywiście. Widać, na pewno by to zauważył.
Podał do partnera. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
No cóż,
Cristiano Ronaldo. Mają szansę na kontratak.
trzeba się pilnować z spalonymi.
No i kontra zastopowana. Ładne podanie. Dobra interwencja obrony.
Jakbyście chcieli, to nagrałbym jeszcze mój Ultimate Team. W Ultimate Team mam skład Walencji.
No, udało się przejąć. A szkoda.
Ale mam zamiar jeszcze robić drugi. Znaczy mam polski Walencji skład i mam jeszcze zamiar robić trzeci skład. Tylko to już wymaga jakiegoś zarobku, bo nie mam kasy już w Ultimate Team. Czekam na propozycję, jaki mogę skład robić, czego w Ultimate Team. No, co to było? Dobra, nie będzie bramki. Casillas to naciągnie właśnie.
Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zażegnane niebezpieczeństwo.
Ale ciekawi mnie to, czemu nie rzuciło Real Madryt na Barcelonę. To powinno być, bo to jest coś takiego jest jak podstawowy przeciwnik jakoś tak, nie wiem, jak tam.
A szkoda, że sędzia skończył tę pierwszą część spotkania.
Stało się i już z niecierpliwością czekam na drugą połowę.
Czy przeważyć rzuca tak jak Real na przykład na Barcelonę. Tego. Valencia na przykład na Borussię Dortmund. Reszty nie wiem. W sumie nie gramy. W sumie Realem też nigdy nie gram, ale
Prowadzą w drugiej zdecydowali się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego.
grałem Barceloną i Walencją. To Walencja przeważnie właśnie na Dortmund.
Przekazał piłkę partnerowi. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Xabi Alonso.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
A i w ogóle tak ogółem zapraszam jeszcze do...
Próbował piętą, ale
A, na może jakiś mecz towarzyski zagramy sobie. Kto by chciał, to zapraszam do na Origin sportson.pl.
piłka w Ma ten czas i miejsce, by rzucić
W tym, w awatarze mam osę.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli.
No. Kto chciałby ze mną zagrać? Proszę bardzo.
No, błąd, strata.
Przyjmę każde wyzwanie.
Podanie.
Pewnie
Zatrzymany atak.
połowę przegram, ale to nie obchodzi mnie.
Cristiano Ronaldo. Niesamowite to zrobił, spójrzmy.
O, ten co przyjął. No. Essien z dystansu, bo to... Właśnie.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Essien ma coś takiego jak strzelający z dystansu, więc może zagrozić bramce przeciwnika. Strzałami, na przykład z 30 metrów.
Podał ją.
Czego na przykład ktoś inny by nie wykończył.
Cristiano Ronaldo. Lam przechwytuje piłkę. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystać sytuację, spójrzmy.
O jak. Fuck, jakiś tak. Dobra, już dobrze jest. Jakąś muzyczkę ma w tle, ten typek ma włączone.
Wydawało się, że a jednak przejął.
Dobrze, tylko że nic tam nie krzyczy czy coś. A czasami trafi się tak, że jakiś... Trafiam na jakiegoś Ruska i ten co gada, to cały czas aż to denerwuje.
Czy to wykorzysta?
No.
Główkuje. Niewiarygodne, udało się.
To było pewne, że nie wykończy tej sytuacji.
Wygląda na to, że
Ale strzał był groźny. Nie powiem.
No i czekamy na dośrodkowanie rzutu rożnego.
No, mogłem się nadział na wyjście bramkarzem.
Wybitnie wyszło z tego
na poprzednim
Ja raz już tak zrobiłem, że wychodziłem bramkarzem w rzutach rożnych i traciłem bramkę.
zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
przy piłce Cristiano Ronaldo. Ale stał się przed.
Essien z dystansu.
Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie.
Już nie miałem co zrobić, musiałem coś podać, nie, zastrzelić.
Tym razem się nie udało. Kaka przejął piłkę. Oddał piłkę.
Essien bomba z dystansu nie zablokowany. Jest rzut wolny.
No, blisko rzut wolny.
Czy skończy to bramką? Tak tam blokuje. Super. Ach, powrócił.
Ach, mógł dopisować.
No szkoda, szkoda.
Wznowią grę rzutem rożnym. Główkuje na Główny gol.
Jezus Maria, jaka szmata! Sergio Ramos, druga bramka. Nie, to już jest pogrom.
Myślę, że jakby szybko i piłkę do przodu piłki.
Ile jest? 5-0 już? Już w sumie nie liczę.
To prawda, to światło bramki spada.
Można powiedzieć, że zagranie jak totalny pozytywny kierowca.
Tak, 5-0. Jest tylko dwie Ramos.
Nie mylę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Szkoda, że Ramosowi nie zmienili fryzury. No nadal te długie włosy. No podawaj, chłopie. No, chill. Raczej lepiej by to wygląda, jak miał już te krótkie. Bo tak trochę gejowsko to jest teraz.
Piłka wciąż w grze.
Wymanewrował obrońcę.
No i Cristiano Ronaldo. Zobaczmy, jak procentowo wygląda posiadanie. Uciekł obrońcom.
Ach, no są trzy razy, ale niestety za mocno.
I teraz niezbyt dokładnie podawał Cristiano Ronaldo.
Takie bramki jeszcze nie raz podały. Szkoda, że tam nikt nie zamykał. O, nie. Nie lubię takich meczów. Za łatwo.
Świetne podanie. Akcja zatrzymana. Cristiano Ronaldo.
No, głupie przyjęcia.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Kaka. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
No, kurna, jak wiedział, że przejdę, to
Czyli na czas.
bym nie podawał.
Jeśli był spalony, to minimalny.
Ale to już się powinno się liczyć na spalonego, bo on odbijał, wybijał piłkę i we mnie trafił. A to już było dawno po tym podaniu moim.
Skutecznie dograł do kolegi. Za szybko stracił.
Ale cóż no. Mi więcej bramek nie potrzeba.
Wspaniale przechwycił. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu.
5-0 to jest... No, 2-0 to jest wystarczający wynik, a 5-0 to już jest przesada.
Mają liczebną przewagę. Ależ piękne podanie.
No niech strzeli na te 5-1, niech się chociaż tą honorową.
No, może centrować. Oddał strzał głową.
No chłop, teraz... Ej, no chłopie, nie do tego. Nie za bardzo się...
Przy piłce Cristiano Ronaldo. Ładnie dograł. Są partnerzy obok niego. Ładne podanie. Szansa! Jak on to zrobił?
No, Neuer broń.
Kapitalnie obronił!
Właśnie to jest... Nie, Neuer to dobry bramkarz. No, takie szmaty to nie dla niego, jak walić. Oj, czemu zszedłem na bok? Niby jest te 5 za bramek, czy zawsze chce strzelać jak najwięcej?
Teraz nie zabrał piłkę.
Żeby to jakoś wyglądało
Ależ podanie.
Zawodnik nie może
U znajomych się pokaże, że wygrałem 5-0, to już jest coś.
przy piłce.
A jak pokazałoby, że wygrałem 2-1, 3-2.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale.
Takie są fajne mecze.
Przy piłce Tagliafico.
Ale... No, ale, właśnie co tu powiedzieć. No fajne mecze są takie, ale trzeba powalczyć o wynik. To jest najlepsze, co może być. Dlatego trochę szkoda, że 5-0 wygrałem ten mecz.
Czarują teraz piłek
I mam nadzieję, że kolejny mecz rzucimy na jakiegoś lepszego zawodnika, którym
i wreszcie oddać strzał.
wygram 2-1.
W polu karnym, no ale nie dziwić, będzie dośrodkowanie, za chwilę się to rozegra.
Najlepiej jakbym jeszcze strzelił na te 2-1 w 10 minucie, to już w ogóle by było fajnie.
Strata piłki, szkoda. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
By było, że po ciężkim meczu wygrana, nie?
Koniec.
I dziękujemy za obejrzenie mojego filmiku.
Real Madryt
Jak widać, Ronaldo dwie bramki, Ramos dwie i Di Maria jedną.
Dzisiaj roznieśli rywala.
Więc zapraszam do oglądania innych filmików i do zachęcania kolegów.
Byli drużyną, która miała na boisku.
Lajkujemy i subskrybujemy. Więc do widzenia.